Kłaniam się nisko. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak przygotować rozpływające się w ustach bitki wołowe w sosie własnym, podane z kopytkami oraz buraczkami własnej roboty. Druga wersja będzie z puree ziemniaczanym, również smaczna. Zapraszam. Do dzisiejszego dania wykorzystam mięso wołowe. Jest to kawałek z udźca. Mamy tutaj ponad kilogram, dwa litry bulionu wołowego. Ponadto biała cebula, liście laurowe, ziele angielskie, czosnek. Przyprawiam wszystko solą oraz grubo mielonym pieprzem. Całość będę smażył na maśle, zarówno mięso, jak i cebulę. Zabieram się za ten piękny kawałek mięsa, kroję go w cienkie plasterki. Każdy plasterek powinien mieć około dwóch do trzech milimetrów grubości, nie więcej. Trzy kawałeczki lądują na desce, przykrywam je folią spożywczą i za pomocą tłuczka rozbijam bardzo cienko. Czemu cienko? Ponieważ przy smażeniu one jeszcze się skurczą i podczas gotowania więcej czasu zajęłoby nam duszenie tego mięsa. A chciałbym, żeby mięso rozpływało się w ustach, a nie było twarde, gumowate. Dlatego cieniutko musi być wszystko rozbite. Zobaczcie, jak moje plasterki pięknie wyglądają. Można powiedzieć, że nawet wygląda jak mięsna żyletka. Gillette najlepsze dla mężczyzny! Wybaczcie za to, nie ma co komentować. Mięso przyprawiam solą oraz pieprzem. Uważajcie na sól, ponieważ bulion też jest słony, więc tutaj, jeżeli nie lubicie słono, trzeba uważać. Następnie kroję cebulę w pióra, którą przesmażę w późniejszym etapie razem z pokrojonym w kostkę czosnkiem oraz liśćmi laurowymi, ale to później. Na rozgrzaną patelnię wrzucam jedną łyżkę stołową masła i gdy w większości się roztopi, kładę mięso i smażę z każdej strony, aby się zarumieniło. Następnie przekładam mięso do garnka o grubym dnie i wrzucam kolejną partię mięsa. Zresztą zobaczcie, jak to wygląda w moim wykonaniu. Moi drodzy, im mięso będzie bardziej zarumienione, bardziej przypieczone, tym nasz sos będzie ciemniejszy, a taki chciałbym mieć efekt finalny, żeby nie był to za jasny sosik, więc troszeczkę dłużej przytrzymuję mięso, żeby chwyciło tych kolorków. Na pozostałym tłuszczyku przesmażam cebulę wraz z czosnkiem oraz liśćmi laurowymi. Smażę wszystko około pięciu do sześciu minut. Następnie zawartość patelni przekładam do garnka, w którym już jest mięso. Zalewam bulionem tak, aby mięso było przykryte. Dodaję trzy cztery Kulki ziela angielskiego przykrywam i na małym ogniu duszę przez najbliższe trzy godziny. Co jakiś czas sprawdzam, czy bulion nie wyparował i mięso nie jest ym, odkryte. Jeżeli tak jest, dolewam taką ilość bulionu, żeby mięso było zakryte. I tak aż do momentu, kiedy mięsiwo będzie się rozpływało. Po trzech godzinach wolnego gotowania bitki tak wyglądają. Są one już gotowe do konsumpcji, ale jeszcze sosiwo nie jest. Ja nie lubię takiego sosu rzadkiego, więc je zagęszczę za pomocą mąki. Ale zanim to zrobię, najpierw trzeba mięso wyjąć, przełożyć na talerz, żeby zająć się sosiwem. Teoretycznie chciałem jeszcze je zblendować, bo myślałem, że cebula będzie twardsza, ale po trzech godzinach jej praktycznie w sosie nie widać. Do miseczki wlewam resztę bulionu, dodaję łyżkę stołową mąki i energicznie mieszam, żeby nie było tam żadnych grudek. Następnie do gotującego się sosu to wlewam, mieszam i czekam około pięciu minut, aż sos stanie się gęstszy. Jeżeli chcecie bardzo gęsty sos, dodajcie dwie łyżki mąki, to będziecie mieli już taką konsystencję bardzo gęstą. Taki sosik kocham najbardziej. Ani nie jest on rzadki, ani gęsty, taki idealny. Idealnie pokryje mięso, ziemniaczki czy kopytka. Wrzucam mięso do sosiku i zabieram się za kopytka, bo nie ma co czekać, w brzuchu już burczy i kiszki marsza grają. Zabieram się zatem za kopytka, jest to przepis podstawowy. Potrzebujemy ugotowane w osolonej wodzie ziemniaki, mąkę pszenną, mąkę ziemniaczaną oraz jajko. Ziemniaki przeciskam przez praskę od razu do mąki pszennej, następnie wsypuję mąkę ziemniaczaną oraz wbijam jajko. Wszystkie proporcje, jakich użyłem, znajdziecie w opisie filmu lub na blogu chillout z grillem kropka p l.
Zawartość miski dokładnie mieszam albo łyżką, albo wyrabiam rękoma. Następnie, kiedy to wszystko się z grubsza połączy, przerzucam na opruszoną stolnicę i wyrabiam do momentu, kiedy ciasto będzie jednolite i miało odpowiednią konsystencję. Dopiero przejdę do porcjowania i dalszych kroków. Dzielę ciasto na cztery porcje. Z każdej porcji wyjdzie jedna rolka, jeden taki podłużny walec. Zanim przejdę do formowania ciasta, posypuję obficie mąką, ponieważ ciasto lubi się przyklejać, a tego chcę uniknąć. Formuję wałek, walec, następnie za pomocą dłoni lekko spłaszczam ciasto i za pomocą noża bądź innego ostrego narzędzia wycinam kopytka w kształcie rombów. A właśnie, mam pytanie, a wy w jaki kształt formujecie swoje kopytka? Czy to jest jakiś bardziej owalny kształty, czy tak samo jak u mnie romby? Jestem ciekaw, napiszcie w komentarzach. Co do wielkości kopytek, to jestem zwolennikiem większych, więc z podanych proporcji wychodzi około czterdziestu do czterdziestu pięciu kopytek. Cztery osoby spokojnie się najedzą. Przekładam je na talerz oprószony mąką i udaję się w kierunku garnka z wrzącą, osoloną wodą. Lecimy. Kopytka wrzucam partiami, aby podczas gotowania się nie posklejały. Gotuję je sześćdziesiąt sekund od momentu wypłynięcia na powierzchnię wody. Następnie przekładam na talerz za pomocą łyżki cedzakowej i transportuję w miejsce, gdzie spotkają się z bitkami wołowymi, buraczkami tartymi oraz odpowiednio gęstym sosiwem. Czy to nie brzmi znakomicie? Zatem zapraszam Was na efekty finalne dzisiejszego gotowania.
Moi drodzy przyjaciele, wielkie dzięki za wytrwanie do końca. Zostawcie suba, jeżeli tego jeszcze nie robicie, standardowo łapa do góry i napiszcie komentarz. Dzisiaj napiszcie, czy wolicie zjeść bitki wołowe z kluskami śląskimi, kopytkami, a może, jak w drugiej opcji, w dniu dzisiejszym, z pire ziemniaczanym, albo jeszcze inaczej, kasza, ryż, kluski, nudle, nie wiem. Napiszcie, z czym byście to zjedli. Jeszcze raz wielkie dzięki, piona, elo, do następnego.